Pobieranie i instalacja programów w systemie Linux Mint. Programy w systemie Linux możemy zainstalować kilkoma sposobami. Jednym z podstawowych sposobów jest użycie menadżera oprogramowania. Zobacz, jak to zrobić. Otwórz menadżer oprogramowania. Wyszukaj, co chcesz zainstalować. Kliknij Instaluj. Program został zainstalowany. Kolejnym sposobem jest pobranie pakietu deb. Musimy pobrać program z rozszerzeniem deb. Pobieramy pakiet. Klikamy i instalujemy program. Podajemy hasło administratora, aby zainstalować program. Pakiet deb jest instalowany za pomocą menadżera oprogramowania. Program został zainstalowany. Pakiet deb można zainstalować również przez terminal za pomocą D P K G. Otwieramy terminal w miejscu pobrania pliku. Wpisujemy odpowiednią komendę z prawami administratora i nazwę pliku instalacyjnego i klikamy Enter. Podajemy hasło administratora. W ten sposób również pakiet deb został zainstalowany. Kolejnym sposobem na instalację programów jest komenda apt-get. Za przykład posłuży nam Samba. Samba to oprogramowanie umożliwiające uruchomienie tak zwanego serwera plików na systemie Linux. Samba jest dodana do repozytorium, które jest automatycznie dodane w naszym systemie Linux. Dlatego apt-get znajdzie nam ten pakiet. Instalacja Samby za pomocą apt-get. Otwieramy terminal. Wpisujemy odpowiednią komendę i nazwę pakietu. Klikamy Enter. Wpisujemy hasło i potwierdzamy instalację. Program Samba zostaje zainstalowany. Różnica między D P K G jest taka, że apt-get pozwala instalować programy tylko z wcześniej dodanych repozytoriów w systemie. Apt-get nie posługuje się nazwami plików deb. Używa nazw pakietów.
Programy można jeszcze instalować z archiwum tar. Archiwum te zawierają zazwyczaj plik z instrukcją instalacji. Przed instalacją należy wypakować archiwum. Jest to bardziej skomplikowane i pokażę to w innym odcinku. Dziękuję za poświęcenie czasu i obejrzenie poradnika. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej.